Mafiozi.
Won do piekła, kurwo wściekły.
No.
Dobra, białe. A chuj mi czapka! Nie, dobra. Zabiję cię zaraz.
O, z- umarł.
Z latarki mi walnął.
Umarł. Niechcący.
Umarł.
No.
Dobry.
Dzień dobry.
Plasterek można.
Nie można.
Dobra, do widzenia.
Nie ma. Nawet takiego szpitala psychiatrycznego nie ma.
To co kurwa?
Potrzebna pomoc medyczna na dole mostu.
To czemu on Bloblesa wyzywa?
Pozdrawiam serdecznie.
No nie pozwolę na to, żeby on Bloblesa wyzywał. Powiedział, że Blobless to debil. No,
Dobrze, a ty z Bloblesem w łóżku jesteś czy jak?
No.
Dobra.
Spadnie.
Pozdrawiam!
Dobre pani. Chodź.
Ała. Och, ała.
No ja nie wytrzymam z nim, jak tak można?
Ała, nie no, teraz to masz przejebane.
Ale to nie ja!
Dobrze ma. Towerko. Mm. No co, co, przejebać kurwa nie. Hmm? Ojej, ale jesteś seksowny. Mm.
Nie no, nie ma dzieci. Tyle ci powiem.
Nie, nie. A, ej, oczy mnie bolą, bo rucham.
Nie będzie dzieci.
Aha. Chuj, idę, chuj, zam- to zaczynam zamiatać. Pierdolę.
Ta, ta pigwa to jest mistrz, powiem wam. Tylko co se, to muszę więcej kupować, bo mój nauk się pogarsza. Pogłębsza!
Zgłaszam to, zgłaszam to, zgłaszam to. Nie, co ty robisz? Przeja-
Ej, cio! Ej, cio! Sorry. Wstaniesz?
Mm-mm.
Aha. A, oj!
Żegnam panowie, na razie! Odejdź, odejdź!
O Boże.
Zanotowane, jeden kadet na dół.
Nie wiem, czemu kasku nie dostaję.
Oj, cio. No to pozdro sześćset. Ała, ała.
Wszystko. Jezus Chrystus. To nie prawa to.
Ała. Ała.